Osoba, która, wiesz, grała dużo w Tekkena, no to na imprezie to co? On będzie psuł całkowicie zabawę innym, nie? Którzy będą klikali losowe przyciski, a on napierdalać jakieś kombosy. Deutschland, pierwszy, w, pierwszy przeciwnik. Dobra. W Tekkena kiedy ostatni raz graliśmy? O Jezu, w Tekkena ostatni raz graliśmy, jak odpalałem połę. A poza tym to nie grałem w ogóle w Tekkena, także dobra, będzie ciekawie. Jeszcze mirror matchup gram jakiś. Dobra. O! Oj, szybciej był. Siedzi. Do góry? Nie. Oj. O! Ej, czemu takie lagi? A bo to przez niego! Siedzi. Ej, chłopowi internet wypierdala, no kurwa! O! Jak zawsze lagi? No ej, ale to jest, są nawet widoczne! Ej, no kurwa! Popraw internet, chłopie! No nie da się nic zrobić, ej! Ej, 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 ej! Dobra, już wiem sobie wkurwiało w tym zajebanym kurwa Tekkenie, nie? Ludzie, którzy nie mają kurwa internetu, no. No nie da się, nie da się, kurwa. No. Ja pierdolę. Jak ja mam zrobić kombosa jakiegokolwiek, skoro tu się takie gówno odwala? Dobra, siedzi u mnie. Oj. Nie. Dobra, siedzi to. Można jakoś dograć do tego, nie? Jeszcze jakoś można z tego wybrnąć. Siedzi, siedzi, śmieciu, wypierdalaj, wypierdalaj, kurwa! No masz taki internet do pizdy, kurwa, nie da się, nie da się. A, siedzi mu. Ej! O, co jest, kurwa, ty? Dobra.
O Jezu, ale zjebałem. Ale zjebałem! O kurwa, dobra, co on za kombosa zrobił? Ej, nie da się, nie? Dobra. Oj. Nie, no kurwa, no co jest, no? Dobra, wypierdalaj, nie wiem, masz taki internet do pizdy, kurwa. Nawet rewanżu nie klikam, nie? No nie da się, nie da się z czymś takim, kurwa, grać. Spierdalaj, kurwa. Spierdalaj z tym rewanżem, kurwa, no. No nie! <laughs> Co jest? Co to za nerdzik? Boże, jaki nerdzik! Jakiego nerdzika, kurwa, trafiłem? <laughs> Kurwa! Myślałem, że siądzie dwa razy pod rząd. Ale zgrał to, dobra, zgrał to. Dobra, nie wiem, gram na jakiegoś nerdzika. Dobra, weź. Dobra, jest, kurwa! Mamy to. Oj. No nie, przecież, kurwa, blokowałem! Odpuściłem bloka. Dobra. Obrzydliwe, ale zagram... Nie, dobra. Chociaż dobry miał internet, nie? <laughs> Jaki nerdzik. No on jeszcze nawet takie okularki ma na tym skinie, no pa. Chłop takiego skina dla nerdzików nawet zrobił. Dobra, jak zgrane! Masz, kur... Dobra, mam go? Nie całego. Siedzi. Jest! Jest, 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 jest!
더는 무승부라는 소리는 못하겠지?
O, dobra, pokonany nerdzik. Siedzi mu. Żyje jeszcze. O, już nie, już nie, już nie!
Jest! Jest, jest, jest! Ale siadło to! Ale siadło! Nie wiem, kurwa, czemu ja używam tego hita? On go potrafi zablokować i jeszcze wykorzystać w taki sposób, że mnie dyma! No co jest? Daj mi zagrać! Dziękuję. O nie, jestem dead. Dobra, dobra, wyszło mu to, wyszło mu to! W ogóle zabawnie to wygląda, że on bije jakimś mega męskim <laughs> ociękającymi testosteronem man, a obok po prawej taki U W anime bo. <laughs> Mmm, testosteron. <laughs> No co ty gadasz? Przecież te postacie w Tekkenie to też takie anime postacie. <laughs> U W anime boje. <laughs> Oglądając to cieszę się, że nie grałem w Tekkena, jak mnie zaprosił kuzyn. Czemu? <laughs> Faktycznie mocno ten Heihachi. No ta. Bo bym się wkurwiał i chyba straciłbym <laughs> rodzinę wtedy. Wyobraź sobie, że jak trafisz na osobę, która wiesz... Ee, wyobraź sobie, że jak grasz na, po, na osobę, która naprawdę siedzi w Tekkenie, to ona potrafi się wprowadzić w takie kombo, że się nawet nie ruszysz. <laughs> I masz tyle zgrania, nie? <laughs> Oj. Na przykład tak, kurwa! <laughs> Nic totalnie nie mógł zrobić. Większość bijatyk, a znaczy inaczej, bijatyk. Na przykład Tekken ma tak, że w Tekkenie na przykład większość kombosów zaczyna się w taki sam sposób. Czyli na przykład albo od y, rąk, czyli na przykład y, kwadrat, kwadrat, trójkąt, albo na przykład trójkąt, trójkąt, kwadrat. A jeśli chodzi o nogi, to zazwyczaj X X O. Nie, więc jakby tak... O Boże, kółko. <laughs> O. <laughs> X X O. Dobra. Nie. O, o, oj, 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 ty. O, ty sparował! Co jest, ty? Jak się odpalił! Nie! Nie. Nie! Nie, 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 nie. Dobra. Do góry. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Podejdźmy, podejdźmy, podejdźmy. Insta-hit. Nie siadł. Oj. Oj.
Siedzi! Elo, elo, elo! <laughs> Dobra, mamy to! Szansa na awans przejebana, ziomeczku, ziomeczku. <laughs> O się musiał wkurwić, przysięgam. Miał tego, grę o promo i ją <laughs> przejebał. O, teraz ja mam ten, o promo. Nice. Finałowa. O kurwa. Siedzi. Nie, zablokował. Nie! Nie! Kurwa, proszę, daj mi wyjść. Nie, nie, kurwa, jak zjebałem, jak zjebałem, jak zjebałem, jak zjebałem, nie, nie. O, nie wiem, czy to było dobre, no właśnie. Zjeb... O! A chuj mi w dupę! Nie, nie wyrobiłem się tą nogą, no. Był szybszy. Dobra, siedzi tak, siedzi tak. Dół, góra. Zjebałem. Schyliłem się. <laughs> Teraz Indianie, ile ty masz osobowości? Ja nie mam dwubiegunowo nowo... Dobra. <laughs> O Boże, King. Dobry King to będzie przejebane, nie? Bo dobry King będzie, trza, trza, cały czas będzie mnie grabował. Nie! Czemu on ma taki internet? Nie, no kurwa, no weź, przestań, ja pierdolę, no. No patrz, kurwa, dobra. No nie wiem, co się dzieje, kurwa, przez te lagi, no. No co to jest, kurwa, za lagi? Patrzcie, że on nawet nie ma tego. On nie ma nawet kresek w Wi-Fi, nie?
No graj sobie. No w sensie ja chłopa rozpierdalam, bo jest turbo słaby, nie? Ale kurwa, no. Bez kitu, to jest prezentacja w PowerPoincie, nie? Nawet kurwa nie klikam rewanżu na kogoś takiego. Nawet się cieszę, że on dostał degradację za tą grę. No, on nawet sam nie chciał rewanżu. Chyba sam ogarnął, że jego internet to gówno. Robert, nieś honor ludzkości, wygrałeś z Furasem. Weź przestań, przegrać z Furasem to najgorsza rzecz, jaka można by była, nie? Ja ogólnie nie wiedziałem, że w Tekkenie jest multi. Przecież... <laughs> Czekaj, co? Ta gra w sumie to jest głównie multi. <laughs> To się fabuła nie jest zła, ale... Fabuła? Kogo interesuje fabuła w bijatyce? <laughs> Jak wyskoczył na mnie! Wystarczy po prostu, żeby ten, żeby unikać, nie? Unikać ciosów przeciwnika i sw- swoje wrzucać w przeciwnika. I będzie git. Głównie tak jest w Tekkenie, nie? Że w Tekkena się gra właśnie na jakichś imprezach. Eee, no chyba, że właśnie jest jakiś ziomek na imprezie, który, wiesz, który grał jeszcze kiedyś w swoim życiu w Tekkena, to on nie ma wstępu, nie? I się, wiesz, zabiera się takiej osobie pada, żeby on nie grał i tyle. Osoba, która, wiesz, grała dużo w Tekkena, no to na imprezie to co? On będzie psuł całkowicie zabawę innym, nie? Którzy będą klikali losowe przyciski, a on napierdalać jakieś kombosy. Nie wiadomo jakie duperele i w ogóle. Figo, fago, fira, fafam, tindri, ty, nie? <laughs> Czyli rozumiem, że nie jesteś zapraszany na imprezy? Jak sobie wyobrażasz, żeby taki ludzik jak ja wyszedł z domu? Wyszedł w ogóle z monitora. Jak sobie to wyobrażasz? O! O mi zajebał! Ej! Dobra, trzeba usiąść normalnie, nie? Nice. A no sorry, ale dużo alternatywek by pewnie ci się zaprosiło. Co? Czemu niby? A, bo mam też dwubiegunowość jak one. To też, ale no większość alternatywek poszukuje takich e-boyów niż taki testosteron w dupę man. <laughs> Nie! Nie! Siedzi! Elo! Nie! <laughs> Essa! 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 Dawaj rangę, a nie! Do góry! O!
Ale w końcu przyblokował pod koniec już! <laughs> Jest! Cały czas robiłem to samo kombo, on tego nie bronił, dopiero pod sam koniec. Jest. Shinryu. Okej, okej. A jak on mnie wali! Jak mnie wali, ty! No perfekto poleciał na mnie! Aż mi się, kurwa, mój ojciec przypomniał, jak mnie napierdalał w domu. Kurwa, co? A! Kurwa, dobry, dobry, dobry jest, dobry jest. Dawaj, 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 dawaj. Ja pitole. No nie mogę mu nic zrobić, jest zbyt szybki. Ja pierdolę, no. Siedzi. O kurwa. No ziomek dobry jest. Dobry, dobry, dobry. Nie siedzi, zjebałem. <laughs> Dobra, essa, essa, essa. Tak zwany to był bejcik, to był, zbejtowałem go, on mnie chwycił, on już, wiesz, myślał, że wygra i tu zbejtowany, zbejtowany. Ja pierdolę, naprawdę mnie tak zbejtował na takie gówno. Dobra. Oj. No i Essasito! Wariatini, prosto! O ty! O ty! Ja pierdolę, siadło mu to. Ja pierdolę, dobra, nie wiem, takie kombo, żem zjebał, tak, ty, miałem taką grę, tak, taką rundę miałem, ty. Prawdziwy Sigma. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Nie. Eee. No daj mi się ruszyć, proszę. Dziękuję. O kurwa. Siadło. No jemu też. O kurwa.
<laughs> Eee, Sasito! Dobra, daj, daj jeszcze raz, daj jeszcze raz, nie, daj, daj rewanż, daj, daj rewanż, daj rewanż, daj rewanż. No kurwa! No przecież bym go rozjebał teraz! A my tak wkurwiają tacy ludzie, którym się uda coś na farcie, po prostu kurwa wygrają i sobie kurwa pójdą bez rewanżu. No bez rewanżu to jest tak niehonorowo, tak niehonorowo, no nie da się, nie da się. Nie, jestem turbo słaby w tego Tekkena, ale nie wiem, jakim cudem ja doszedłem do tej rangi. Po prostu raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Jeszcze w dół. Jeszcze tak i elo! Nie! Czemu moja postać... Dobra. Dobra. Odblokujmy to. O! Siedzi. Siedzi, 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 bo on idzie w moją stronę. <laughs> Jest! Jak, zrob, jak zrobiony! O, siadło to! Siadło!
벌써 끝이야? 더 덤벼봐.
O kurde. No chłop jest dobry. Jest za dobry dla mnie. To, że mi się udało z nim wygrać, to <laughs> turbo fart po prostu. E, o tym by można było jakąś prasę profesorską napisać. To się... Profesorską? To w sumie tak. Jak X D zdominowało dwudziesty pierwszy wiek, nie? <laughs> Uuuu, siadło. Dobra runda. Turbo szybka, ale dobra. Nie mogę, ty co jest? Dwa razy pod rząd na niego perfekta robię, ty. O, co jest? O, nie, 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 nie. O, nogę mi łamie, skurwysynie! A jak nie Ronaldinho, to kto? Jak, jak, kto jest lepszy w piłkę nożną, jak, jak nie polski Lewandowski, ewentualnie was stary na kanapie? <laughs> No kurwa. No ewentualnie jeszcze ten WF-ista, który dostał kontuzji w dziewięćdziesiątym ósmym, nie? A, a gdyby nie kontuzja, to on by, wiesz, Lewandowski to jemu by piłeczki podawał. <laughs> Ale będą te sejki siedzieć teraz w tą Lili, już widzę. Patrzcie na to. <laughs> I patera. I myk. Chłop tego w ogóle nie blokuje. <laughs> On tego nie blokuje! <laughs> Patrz! No nie blokuje on tego w ogóle, ty! O! Jest! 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 Mamy to! Pierwszy blok. Aj. O! Blok kolejny. <laughs> A! O! Jemu wyszedł Snake. O! Dobra, nie wiem, no X D. Samymi Snake'ami. Chyba większej legendy nie ma niż Ronaldinho. Wszystko zrobił w karierze. Łącznie z siedzeniem w więzieniu. No to taki Mike Tyson, nie? Tylko że piłkarski. To, nie, to jest ten znowu ten sam Brian? To jest chyba ten sam Brian, nie? Który mnie tak rozpierdalał. Ten, to był ten, który mnie tak wkurwił i powiedziałem, że jest nerdzikiem? Tak, to jest ten. Ja pierdolę, no. Dobra, już mi się nie chce, już pójdźmy już na tego Genshina, no. No nie chce mi się grać na tego nerdzika, no. Czemu jego musiało wylosować? Jest, kurwa! Perfekt na nerdzika. Na Brianku. <laughs> Dwa perfekty! <laughs>
그 뭐 필살기.
Jest, jest, jest. Dobra, dawaj rewanż, bo na pewno będziesz chciał. No wiadomo, że będziesz chciał. Nie wejdzie ci to, ziomeczku. Essa? Jest pierwsza, jeszcze dwie pod rząd, jakby dało radę. Mm. Essa? Jeszcze jedna? Jeszcze jedna. O, wyszło mu to. No ta, full combo.
Siadło. Jebałem. Nie poczekałem, no. Mogłem poczekać tak naprawdę. <laughs> Za każdym razem się nabieram to samo. Ale nie mógł tego skontrować, więc się udało. Dobra, cel osiągnięty. <laughs> Brianek pokonany.